Modernizacji kotłowni ciąg dalszy. Trochę się tu pozmieniało do ostatniego materiału. Mianowicie wleciały płytki. Płytki na podłodze wszystkie wymienione. Oczywiście najpierw samo poziom. Wcześniej jeszcze skucie tutaj na części, ponieważ te płytki nie były wypoziomowane, ponieważ jak pamiętacie na materiale pewnie tutaj była ściana. Widać tylko miejsce, gdzie ona była. No i tutaj drzwi. Po jakichś tam wstępnych pomiarach okazało się, że no niestety będą musiały zostać te. Myślałem, że zostaną tamte, ale okazało się, że prawdopodobnie cały osprzęt, który będzie montowany, się nie zmieści po konsultacjach z firmą, która będzie to montowała. Tutaj został wykonany wyjście na zewnątrz, tamtą stronę, za ścianą na zewnątrz jest kran zakręcony, ponieważ jest oczywiście sezon zimowy. Odpływ, zlew, prawdopodobnie jakiś farmerski lub coś tego typu tutaj jako kotłownia, przyniesienie warzyw czy umycie rąk po pracy przy kotle. Oczywiście nie tym, tu będzie inny, o którym też wspominałem. Prawdopodobnie wszystko, co mówiłem, się ziści, no ale jeszcze nadal czekamy na działanie. Tak jak mówiłem, kanalizacja, będzie tu jakaś umywalka, zlew. Nie patrzcie, jak to zostało wykonane, ponieważ nie dało się inaczej tego zrobić, żeby to było w poziomie, ponieważ nie chciałem kuć ścian, tak? Nie chciałem tego, że tak powiem, powiększać tutaj dziur, ponieważ no dość stary budynek, nie jakiś w opłakanym stanie, ale im więcej dziur, tym gorzej moim zdaniem, dlatego zostawiłem to tak, jak mi się udało to zamontować. Jedna jest głębiej, druga płycej. Oczywiście różne przedłużki będą mosiężne, co wyrówna te długości. Tam jest odprowadzenie wody, która będzie z zaworów bezpieczeństwa od kotła prosto do kanalizacji. Też nie mam tutaj żadnej kratki i nie chciałbym, żeby to się wylewało na podłogę ta woda, dlatego awaryjnie zrobiłem tam przyłącze, żeby to można było zapiąć. To będzie gdzieś kocioł, czyli prawdopodobnie najkrótsza droga.
Wykonałem też przyłącza, tutaj ich nie było wcześniej, ciepłej, zimnej wody i cyrkulacji z domu do zbiornika CW, który będzie dwuwężownicowy, galmet. Już wiem jaki, ponieważ stoi on na podwórku. Będzie to galmet dwuwężownicowy, dolny zapięty do instalacji solarnej, górny do kotła i całość zmontowana tutaj. Zobaczymy, jak się to potoczy. Płytki na podłodze wymienione, zabezpieczone. Płytki na ścianach powoli się montują. Przerobienie instalacji oczywiście. Całość będzie na automatyce. Już jest tutaj, widać, jest powiększona puszka wstawiona. Nie było tutaj wcześniej w ogóle puszki, ale przewody są wprowadzone nad karton gips. Tam będą przewody alarmowe, kontaktron, czujka alarmowa i sporo, sporo automatyki domowej, home automatication powoli. Zobaczymy, co z tego wyjdzie wszystkiego. Jak będzie w kolejnym etapie lub za jakiś czas, to może coś Wam pokażę, jak to działa, co udało mi się zrobić. Tutaj udało mi się zdjąć parę tych klipsów Kubala. Najszybciej, najprościej położyć. Dzisiaj niedziela, także odpoczynek. Tu zabezpieczyłem fragment jeszcze od budowy komina. Zostało mi parę tych elementów, aby nie stopiły się te klipsy, bo szkoda by było wymieniać nowo położone płytki. Instalacja, wszystko doprowadzone do puszki, wszystkie gniazdka. Tutaj będzie prawdopodobnie sterownik, tak mówię prawdopodobnie, bo to wszystko może się jeszcze zmienić diametralnie. Będzie tam sterownik od kotła, który będzie również sterował za ładowaniem bufora. No i drugi przewód to jest prądowy, elektryczny, 2,5 mm kwadrat. No i przewód, który po konsultacji również z firmą, która będzie montowała, okazało się, że będzie potrzebny zewnętrzny termometr, prawdopodobnie do krzywej grzewczej.
I był on tutaj potrzebny do wyprowadzenia na zewnątrz, więc szybko również, tam widać jest przy samej zabudowie, nad karton gips i wyszedł on sobie tutaj na zewnątrz, między tą a tą, i przewód jest na zewnątrz i ma być tam założony termometr, tak aby w przyszłości, jak będzie montowany kocioł, nie trzeba było tego prowadzić, no bo tak myślę, że do momentu montażu, czyli tak jak się umówiłem z firmą, będzie to już po sezonie grzewczym, ponieważ mam jeszcze sporo węgla, a w kotle zgazowującym drewno raczej ciężko spalić węgiel. No może nie ciężko, ale przynajmniej nie powinno się, do czego mam zamiar się stosować. Oświetlenie, dwie lampy takie jak tutaj będą wisiały. Mam nadzieję, że będzie dosyć widno. I zobaczymy, jak się to potoczy. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało i udało się zainstalować ten cały system, tę całą hydraulikę, tak jak mam nadzieję, że się uda, czyli zbiornik buforowy, zbiornik solarny, przewody solarne, mniej więcej w ten sposób. I tutaj po kominie pod daszem na dachu. Jeżeli będą już zamontowane, oczywiście też pewnie pokażę Wam to z drona.